Kochani, to nie będzie kolejny normalny vlog. Sobota, godzina dwudziesta trzecia. Postanowiłem wybrać się w góry. Miałem już to zrobić od trzech tygodni, ale miało być to oczywiście w dzień, zaliczyć jakiś szczyt i zejść, ale ostatnio na Facebooku natrafiłem na znajomej zdjęcie, jak siedzi o czwartej trzydzieści na górze i ogląda wschód słońca i powiedziałem, to jest to. Tak samo chcę teraz zacząć swoją przygodę z podróżami, a więc dzisiaj postanowiłem to zrealizować. Wybrałem Babią Górę, tam się dzisiaj udamy. Dużo osób mi mówiło, żeby sprawdzić jeszcze pogodę, czy będzie w ogóle ten wschód słońca, czy będzie to widać, ale szczerze mało mnie to interesuje, bo ja wiem, że pogoda będzie zajebista i tak czy tak, i tak na to wejdę. Dużo osób teraz może pomyśleć, samobójca wybiera się tam, bo tak, jadę sam, wybieram się sam, ale mam tu takie małe urządzenie, które mi pomoże. Zawsze ze mną jest na wyjazdach, czasami się przydaje. Nie, tak całkiem poważnie, pamiętajcie, aby walczyć ze swoimi słabościami, nawet jeżeli się czegoś boicie, to nie znaczy, że macie teraz odpuszczać. Nie wiem, co mnie tam czeka, nie mam nawet jakiejś tam latarki, a co najlepsze, nawet ubrania zostawiłem u rodziców w domu, także nie mam żadnej bluzy. Wziąłem sobie tylko termoaktywną, założę na to koszulkę. Ale co będzie, zobaczymy. O, <laughs> dać, dać dziecku scyzoryk, już się zacięłem. Mała przerwa w nagraniu, ale już do Was wracam, tylko sobie to zakleję. Także jeżeli chodzi o wyjazd, wstawiłem na Instagram, że jadę do Zakopanego, zgłosiło się pełno osób, ale postanowiłem finalnie, że ten wyjazd zaliczę sam. Ale mega mnie cieszy, że Was tutaj motywuję do wyjazdu i kto wie, może kilka osób się w tym roku podłączy na jakieś dobre, dobre tripy. Mam taką nadzieję i też mam nadzieję, że większość osób zmotywuje, aby jednak ruszyli się trochę z tego domu, bo jeżeli chodzi o wyjazdy, każdy myśli, że to jest droga, drogi, drogi interes, a wcale tak nie jest, ja Wam to e, udowodnię. Dobra, palec zaklejony, lecę, bo nie ma czasu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będziecie ze mną.
Dorwać bestie w R M F F M. Imię i nazwisko. Vera Renci. Pseudonimy. Czarna Wdowa.
No nie za ciekawie to wygląda, nie wiem, czy mnie widać, pewnie nie. Jeżeli chodzi o trasę, totalny hardcore, nie sprawdziłem na nawigacji, poprowadziło mnie jakimiś takimi drogami. O, nie wiem, czy to widać z tyłu, ale wszyscy tutaj wyposażeni w jakieś lampy, a ja nie mam totalnie nic, ale nic, chyba szybko lecę, po prostu podłączę się pod nich, może będzie raźniej. No i moi drodzy, misja zakończona powodzeniem, zobaczcie na to.
No i jak mogliście zobaczyć, zrobiłem to, ale niestety nagrywam dopiero podsumowanie w mieszkaniu, w sumie cały materiał. No nie spodziewałem się trochę takiego obrotu sprawy, szczerze mówiąc. Jeżeli chodzi o cały wyjazd, wyszło to na spontanie, bo nie wiem, czy mówiłem, ale decyzja tak naprawdę zapadła w piątek, w sobotę w nocy pojechałem. No i jeżeli chodzi o samą drogę, tu już zaskoczenie, nie sprawdziłem na nawigacji, poprowadziła mnie totalnie jakimiś lasami, jeszcze taki mały czarny piernik przebiegł mi przez drogę. Dojechałem na miejsce, chciałem dla was nagrać materiał, ale było tak ciemno. No i dopiero przy samej tak naprawdę górze mm, pomyślałem sobie, fuck, ja nie mam lampki, nie zabrałem ze sobą żadnej latarki, ale na szczęście była cała grupa, która też wchodziła na, na ten szczyt, bo docelowo myślałem, że będę wchodził tam sam. To wtedy to, to, to już nie wiem, jakbym po prostu to zrealizował, ale dobrze, że była ta grupa. No i zacząłem nagrywać dla was materiał, ale widziałem, że oni już wchodzą, więc tylko się spakowałem, zabrałem torbę i postanowiłem, że wejdę razem z nimi. No oni już mi trochę tam uciekli, druga grupa była z tyłu i jak teraz możecie zobaczyć, wyglądało to mniej więcej w ten sposób. Z tymi latarkami coś tam było jeszcze widać, bez latarki nie było nic widać. I tak wyglądał pewien etap mojej trasy. Dopiero później się wbiłem w taką grupę. To było takie, takie starsze małżeństwo, w sumie tam były dwie pary. No i dołączyłem się do nich i tak naprawdę z nimi wchodziłem, naprawdę super, super para. I to, to jest właśnie najlepsze w tych podróżach, że zawsze tam kogoś poznam. Oczywiście musimy być otwarci, bo jeżeli teraz wstydzimy się wyjść, po prostu wstydzimy się coś powiedzieć, no to niestety w życiu sobie rady nie damy. No i doszliśmy do pierwszego punktu, no i pojawił się kolejny problem. Zabrałem tylko ze sobą tą termoaktywną długą i koszulkę z krótkim. Tam zaczął się już dosyć mocny wiatr, ta temperatura była naprawdę dosyć niska, bo było to chyba w pół do drugiej. No i czym wyżej, ta, tym ta temperatura była niższa, ja już po prostu chodziłem tak. No i jeżeli jak weszliśmy na szczyt, no to już by był, to, to już był totalny hardcore. Była godzina trzecia, wschód miał być o czwartej czterdzieści pięć, także prawie dwie godziny. A ja po prostu nie mogłem wytrzymać zimna, usiadłem w takim kącie i po prostu aż się trząsłem. Wiem, że może się to wydawać dziwne, tym bardziej, że ja ćwiczę cały czas gdzieś tą odporność, wzmacniam to, ale no musicie mi uwierzyć na słowo, że był totalny hardcore, jeszcze byłem cały mokry. No i pożyczyłem od takiej, od takiej pary z boku yy, płaszcz przeciwdeszczowy, owinąłem się tym płaszczem i siedziałem. No powiedziałem, że po prostu nie odpuszczę. Kto mnie zna, wie, że nie należę do tych ludzi kiedyś, którzy się poddają. No chociaż było ciężko, zaczęły mnie łapać skurcze tak samo tam na, na, na samej górze. No i miałem takie chwile zwątpienia, nie ukrywam. I druga się pojawiła, jak była godzina czwarta, jeszcze zostało czterdzieści pięć minut, no ja już po prostu no nie wytrzymywałem i stwierdziłem, że zejdę po prostu troszeczkę niżej, tą drogą co wchodziliśmy.
No tylko oczywiście nie pamiętałem, która to jest droga i zamiast czerwonym szlakiem zacząłem schodzić niebieskim, ale później mówię, coś mi się tutaj nie zgadza. No i cofnąłem się, poszedłem na, na ten czerwony, szedłem trochę niżej, ta temperatura była, no już się zaczęła normować i z-, znalazłem taki kamień, w sumie taką dziurę w kamienie, w kamieniu, zaraz może wam tutaj pokażę. Tam się schowałem, posiedziałem tam chyba z dwadzieścia minut i później zszedłem trochę niżej, była taka ładna zielona polana i na niej tak naprawdę wyczekiwałem już na ten wschód. Oczywiście się udało, bo jakby inaczej. Piękne, piękne uczucie. Naprawdę, no kurczę, słowa tego nie opisują. Trzeba tam po prostu być i to przeżyć. Wiem, że pewnie, pewnie większości z was się wydaje to takie prostackie, ale no nie da się opisać słowami tego uczucia. Ja na każdym wyjeździe, jak mam takie momenty, ostatnio miałem taki moment w Dubaju na Burj Khalifa, jak był cały ten pokaz, no po prostu coś pięknego. Zaliczona. Ale jeżeli chodzi o podsumowanie całego wyjazdu, no nie powiem, że nie było to przemyślane, w sumie w ogóle to nie było przemyślane. Jeżeli ktoś by się wybierał, no to mogę polecić tak naprawdę trzy rzeczy, czyli pier- pierwsza to zdecydowanie latarka. Bez tego ani rusz, bo jeżeli grupa się gdzieś oddaliła, ja bym został trochę z tyłu, no to już bym po prostu szedł na omackę, a miałem kilka takich sytuacji. Druga kwestia to jest kurtka. Kurtka, jakaś długa bluza, coś ciepłego. Możemy mieć to w plecaku, ale na górze, żeby to założyć, bo jest naprawdę tam cholernie zimno, jeszcze w tym okresie. Trzecia kwestia, no to coś na uszy. Czy to szapka, czapka, czy jakieś po prostu opaska, ale żeby zasłonić sobie uszy, bo również daje ten wiatr tam dosyć mocno. Także to są takie trzy rzeczy, na które na pewno zwróciłbym uwagę, a niektórzy tam na, na górze spali, po prostu mieli śpiwory i takie rzeczy. Także to już w ogóle totalny hardcore, może kiedyś się też na takie coś wybiorę. Także jeżeli ktoś by chciał jechać też na taką podróż, zaliczyć ten szczyt, no to zdecydowanie te trzy rzeczy, o których tutaj powiedziałem. Ale ogólnie jestem mega zadowolony, że to zrobiłem, że pojechałem, że zaliczyłem to, tym bardziej, że w ogóle nie byłem przygotowany do tego, całkowity spontan, to co najbardziej lubię. No i jeżeli chodzi o kolejne wyjazdy, bo pojawiło się już oczywiście dużo zapytań przed wyjazdem, później po wyjeździe, pisaliście mi, że mega klimat, że szkoda, że was tam nie było. O, też spotkałem jednego z moich widzów, zrobił zdjęcie, nie wiem czy wstawię, jeżeli tak, to może też tutaj podrzucę, jeżeli mi nie oznaczy. No i jeżeli chodzi o kolejne wyjazdy, myślę, że będę wcześniej ogłaszał. Jeżeli ktoś będzie się chciał podłączyć, to spróbuję może z dwa, trzy takie wyjazdy wspólne zrobić, zorganizować. Możecie się podpiąć, zobaczyć, jak to wygląda, jak ja sobie radzę na takich wyjazdach, ale też będziecie mogli to zobaczyć na vlogu, a ja też zobaczę, czy mi ta forma będzie odpowiadała, bo wiadomo, ciężko jest się po prostu tutaj zgrać, jeżeli chodzi o takie Kwestię też zwiedzania. Bo ja na przykład jeżeli jadę na wyjazd, to lubię to wykorzystać w stu procentach, tak jak na tą górę, idę konkretnie, wchodzę, robię co mam zrobić i schodzę. A właśnie, jeszcze nie powiedziałem jednej rzeczy, źle po prostu rozplanowałem godziny, wszystko po prostu poszło za szybko, bo jeżeli bym wyjechał z godzinę później z domu, tam zajechał godzinę później, inaczej bym to wszystko rozegrał, no to wtedy by nie było w ogóle żadnego problemu, bo wszedłbym praktycznie na styk czwarta trzydzieści, tam zobaczył wschód i zszedł z powrotem, a że ja tak to obliczyłem, że tutaj miałem jechać dwie godziny, jechałem godzinę dwadzieścia, później miałem wchodzić dwie i pół godziny, wchodziłem niecałe dwie godziny, no to przez to byłem tam już na godzinę drugą i te dwie godziny musiałem czekać, a to był już naprawdę, mówię, totalny, totalny hardcore. Także jeżeli chodzi o samo wejście, zajęło mi to dwie godziny, a schodziłem trzydzieści pięć albo czterdzieści minut. Także jeżeli byście się wybierali na Babią Górę, no to weźcie to na pewno pod uwagę. I startowałem z przełęczy Krowianka, jak dobrze mówię? Chyba tak, Krowianka. Na koniec nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, dajcie łapkę i zmotywujcie mnie do kolejnych wyjazdów, to może zrobię jakąś serię z plecakiem na przykład przez świat i ruszę po prostu wzdłuż i wszerz. Pioneczka.